Cześć. Pogoda taka sobie, jak widać. Dzisiaj walczyłem z, z cewką. Już nie mam pomysłu, ale yy, przy Magneto M V T yy, Digital jest cewka w zestawie. A tutaj tej, tej cewki nie było w zestawie. I po prostu iskra była słaba, więc stwierdziłem, że dobra, kupię tą cewkę, sto pięćdziesiąt złotych M V T, czy tam sto sześćdziesiąt nawet. Kupiłem tą cewkę, nie pasuje tutaj do tych mocowań, więc jest przykręcona tylko na jedną śrubę. Mam nadzieję, że będzie, nie będzie się odkręcało. Na razie widać, że jest ok. Tą odkładam, bo tak sobie działała. Przewód kupiłem Beru P V C, wolałbym gumowy, silikonowy, tak jak ten, no ale taki kiedyś kupiłem i mam. Obrotomierz już przyinstalowany. Ciekawe, czy będzie pokazywał powyżej dziesięciu tysięcy obrotów, bo teoretycznie powinien móc pokazywać i czasami mu się zdarzało pokazywać dziesięć i pół tysiąca nawet, a potem gubi się. Więc yy, może jak będzie mocniejszy sygnał, jeżeli ta cewka jest lepsza niż ta, no to może będzie ok. Ogólnie dzisiaj dumałem i wydumałem tak, że jeżeli nie uda mi się już nic z tym silnikiem zrobić dobrego. Dobra, na razie zgaszę. Dumałem i wydumałem tak, że jeżeli nie uda mi się z tym silnikiem nic zrobić dobrego, że on ciągle będzie mi się zacierał. Ten cylinder teraz dalej działa, ten Stage sześć, mimo że się raz delikatnie przytarł, to potem zaczął chodzić normalnie jako styk i jeździ dobrze. Więc jeżeli znowu mi się będzie zacierał, mi ta cewka nic nie da, że będzie może mocniejsza iskra, no wszystko tutaj ma wpływ tak naprawdę na, na to, jakie jest spalanie. Jeżeli to nic nie da i dalej będzie się zacierał, dalej będzie do dupy, to po prostu mam plan, że tak. Nie kupuję jednak drugiego takiego skutera, bo chciałem kupić drugi.
Drugiego takiego Peugeota, co ja gadam, Peugeota, Yamaszkę taką, więc nie kupuję jednak, bo zauważyłem, że tak, Magneto to premium jest takie samo, tylko jest inny ten moduł zapłonu, różni się tylko wtyczką i ja kupiłem wersję wspomaganą akumulatorem, a jeszcze jest wersja pięćdziesiąt jeden do starszego Aeroxa pięćdziesiąt cztery, albo na odwrót. Nie, to jest pięćdziesiąt cztery, a pięćdziesiąt jeden to jest właśnie do bez wspomagania akumulatorem, czyli takie skutery, które odpalają, kiedy nie mają, nawet kiedy mają wyczerpany akumulator. I Peugeot tak ma, a Yamaha tak nie ma. Więc ten zapłon, który tu jest, jest ok, tylko będę musiał po prostu najwyżej yy, zmienić troszkę piny. A nawet nie, bo przecież instalację elektryczną mam. Więc tak, magneto przejdzie to samo, napęd yy, przejdzie ten sam, bo patrzyłem już, że to jest to samo, po prostu sprzedają chamy yy, do poziomego osobno, a do pionowego osobno, ale tak naprawdę w pusty wszystko się nie różni. Być może jest długość paska inna, więc wtedy najwyżej dokupię pasek Stage sześć yy, od kompletu, od tego długiego karteru do mm, silnika chłodzonego cieczą. I jeszcze mam rozkminę, czy kupować wtedy pompę elektryczną, czy pompę, która jest normalnie w silniku w, chyba na początku na normalnej pompie, która jest w silniku, pojadę i po prostu zrobię sekcję zwłok. Nie będę kupował kolejnego cylindra za tysiąc złotych, tylko po prostu kupię już cylinder za tysiąc złotych do tego chłodzonego wodą. Magneto będę miał, cały napęd będę miał, będę musiał jeszcze kupić wał i łożyska. I będę mógł zrobić przeszczep. I, i wydech oczywiście. Więc ten silnik pójdzie sobie po prostu yy, do gratów razem z wydechem, ze wszystkim. Na lepszą przyszłość ewentualnie. A tam wpadnie wtedy w to miejsce silnik yy, od Aeroxa. I taki mam plan. Także pieniądze zawsze rozpierdzielić potrafię w każdej sekundzie, więc na razie będę się koncentrował na tym. To był ostatni mój taki większy zakup oprócz cylindra, który planowałem znowu kupić nowy. To nie, nie będę kupował do tego sprzętu cylindra. Tylko tu już jest wszystko, elektryka już jest ogarnięta. I jeżeli Będzie się poddawał dalej, będzie się przegrzewał, to znaczy, że po prostu ta konstrukcja no nie jest przewidziana do takich obrotów, do takiego wysilenia, że po prostu można sobie pierdzieć tylko tym skuterkiem i wtedy tu wyrypujemy dziury, wlatują tu chłodnice, idą przewody do pompy, wchodzi silnik od Aeroxa. Sekcję zwłok tego silnika i tak zrobię niedługo. Jak będzie trochę cieplej, to po prostu sobie stanę przy, przy imadle, przy, przy biurku i zacznę rozbierać tamten silnik, co kupiłem, więc sobie obejrzycie razem ze mną, w jakim on jest stanie. Wygląda tragicznie, no ale tak naprawdę tylko karter mnie interesuje. No i co? I po, potem najwyżej będziemy robili przeszczep w ten sprzęt, no. Już jest tu za dużo hajsu wpakowane. Będzie żal tylko tego wydechu, no ale albo go sprzedam, albo, albo sobie będzie trwał razem z silniczkiem. No, czekając na lepsze jutro. Także tak, teraz jak przestanie padać i będzie normalna pogoda, to stestuję, czy ten, czy ta cewka coś daje lepszego. No jest y, nawet solidniejsza niż ta y, oryginalna. Nie mówiąc o zamiennikach, więc, więc zobaczymy. Może jest, y, może jednak musiała być cewka też wymieniona, czego producent nie powiedział. Także już mam tutaj, kurde, wszystko wymienione. Dobra, zaczyna bardziej padać, więc kończę. Nara.